Następny skin, o którym będziemy mówić, jest tak dawno niewidziany na serwerze, tak rzadki, tak stary, że nawet na Mirażu trzeba go, kurde, gdzieś tu go... O! Mamy go! Siemaneczko, z tej strony Domino Italiano, a przed wami 20 zapomnianych skinów w CS2. Koniecznie oglądajcie do końca, ponieważ ostatni skin mocno was zaskoczy. Pierwszym skinkiem, o którym dzisiaj będziemy mówić, jest stary, ale dobry Glock Katakumby. Słuchajcie, wiele, wiele lat temu, gdy ja zaczynałem swoją przygodę z CS-em, każdy używał tego Glocka, dlatego że był tani i bardzo, bardzo ładny. Przynajmniej na tamten moment. Sam go posiadałem w wersji ze StatTrakiem, szczególnie fajnie fitował z jakimiś naklejeczkami. Naprawdę, naprawdę fajne te czaszki dodają mu super wyglądu. W tamtych czasach, jak nie było cię stać na Water Elemental, czyli żywiołak wody, to grałeś właśnie tym. Teraz? Ktoś go widział? Ktoś o nim słyszał? Zgaduję, że większość z was nawet nie pamięta, że taki skin istnieje. A jest naprawdę przyzwoity. Kolejny skinek to Desert Eagle koryncki. Jeżeli nie chciałeś grać miejskim gruzem, a taki skin istnieje, to kupowałeś właśnie to. Spójrzcie, jak ten brąz mieni się w tym słońcu. Wygląda naprawdę pięknie. Cena bardzo malutka, bardzo tanio można go kupić. Nawet nie musi być Factory New. Prezentuje się naprawdę przyzwoicie. Teraz? Albo każdy jest nagle bogaty, albo kupuje jakieś gówna kolorowe. Dlaczego nikt nie gra starym, dobrym OG skinem do Digielka? Spójrzcie, jak to wygląda. Dlaczego? Słuchajcie uważnie, kolejny skinek to moje oczko w głowie, ponieważ posiadam go już od 9 lat. Mianowicie P250 Valencia. Wiadomo, mój jest oklejony naklejkami, ale kiedyś był to najpiękniejszy tani skin do P250. Te naklejki teraz już też są swoje warte. Ale dlaczego nikt go nie używa? Ja go nie widuję, naprawdę. W Faceity, premiery, rankedy nie ma go. Szczególnie ładnie może fitować z niebieskimi naklejkami. Ja swoje naklejałem, jak jeszcze nie dało się zbytnio rotować ani wybierać dokładnej pozycji naklejki, więc naprawdę przetestujcie. Bardzo tani. A zobaczcie, jaki piękny. I zapomniany. Naszym następnym skinem jest tek kojarzony głównie z jednym ze streamerów, mianowicie Izak. Choć może bardziej powinienem przeczytać Izaak. Skin niegdyś używany przez wielu. Widywałem go codziennie w tej pięknej grze, dlatego że albo grałeś jakimiś szarymi skinami, albo miałeś Izaka.
Teraz wcześniej wspomniany streamer jest chyba jedyną osobą, u której tego skina widuję. Na serwerach społeczności, na Faceitach, na premierach nikt go nie używa. Wszyscy grają czymś nowym, czymś innym. Rzadko ktokolwiek gra z TK, a jak już gra, to tego skina nie ma. A zobaczcie, jaki on jest piękny. Jak bardzo pasuje do ciemnych rękawiczek, do ciemnego noża. A czy wy go widujecie w ogóle gdziekolwiek? Ktokolwiek z was go używa? Dajcie znać, bo naprawdę aż za nim tęsknię. I jak już przy pistoletach jesteśmy, kolejny do kolekcji USP Krwawy Tygrys. Kiedyś widywałem go codziennie, dlatego że był to jedyny skin, który nie był szary, jako tako wyglądał i był tani. Teraz nie ma opcji, że go spotkacie. Po prostu nikt go nie używa, dlatego że wszyscy są przebodźcowani, wolą wszystko co kolorowe. No a on kolorami no raczej przepełniony nie jest. Widzisz, no, widzisz, tak ci się nie podoba, że do mnie strzelasz. Ja sam największym fanem tego skina nie jestem, ale grał nim każdy, ponieważ nikt nie miał pieniędzy na Oriona. A wtedy to był taki skin, że każdy go chciał. Ale ostatnio przygrzało w Polsce, co? Fala upałów, naprawdę potężny skwar. Mac 10 Skwar to kolejny zapomniany w CS2 skin. Niegdyś bardzo popularny, głównie przez to, że używał go sam Woods, sam Polish Ronaldinho w CS, czyli Snaxiu. Wyklejonego całego miał naklejkami Virtus Pro. Ale no spójrzcie, jak się prezentuje. Te pomarańczowe elementy naprawdę przykuwają wzrok. Naprawdę piękny jest ten skin, ale ludzie już go nie używają. Wszyscy teraz grają jakimiś zielonymi, niebieskimi czy inne kolorystyki, ale ten skinek, słuchajcie, prawdziwi OG gracze doskonale pamiętają. W co drugim meczu miał go albo ktoś z twojej drużyny, albo przeciwnik. Szczególnie fajnie fituje z żółtymi bądź pomarańczowymi naklejkami. Właśnie Virtus Pro będzie moim go-to wyborem, jeżeli chciałbym tego skina posiadać i okleić go naklejeczkami. Ale słuchajcie, czy go... Ktoś go widział? Ktoś gdzieś... Jego już nie ma. Ludzie go nie używają. Nikt a nikt. Gdzie się podział piękny skin? Mac 10 Skwar, halo. Wiecie? Zobaczcie, może u was jest. Drodzy widzowie, a wy jakiego skina dawno nie widzieliście? Koniecznie dajcie znać w komentarzu. Słuchajcie, niech pierwszy rzuci kamień ten, który nigdy nie grał zatrutą strzałką. Skin naprawdę przykuwa uwagę, taka troszeczkę kolorowa panterka, nie? Kiedyś albo grałeś tym skinem, albo różą. Również taki do MP9. Naprawdę regularnie widywałem go na serwerze, zwłaszcza w wersji StatTrak, o dziwo. Każdy go chciał, ponieważ był bardzo kolorowy, stosunkowo tani jak na tamte czasy. No i przede wszystkim robił niesamowite wrażenie, dlatego że po prostu rzucał się w oczy. Żadne naklejki wtedy do niego nie pasowały, dlatego że no ciężko było znaleźć coś w tej kolorystyce, a mimo to każdy nim grał.
Teraz? Wszyscy mają te kurwa gówna, jakieś buldożery, inne tego typu czary. Drogie, tanie, to nie wiem, brzydkie, paskudne, wszystko jakby z TikToka wyjęte, a to? Zobaczcie. Teraz przechodzimy do takiego klasyka, że po prostu szczena opada. AK-47 elitarny. Każdy nim grał, każdy wpierdalał na niego 4 naklejki Virtus Pro. Dosłownie każdy miał tego skina. Jak nie byłeś Polakiem, rodakiem, szedłeś w Redline'a. Ale elitarny, w każdym ekwipunku, w każdym polskim domu był ten skin. Teraz wszyscy latają z tymi kolorowymi gównami, jakieś Bloodsporty, inne neonowe, kurwa, jeźdźce i tak dalej. I zapomnieli o starym, dobrym, elitarnym, starym, dobrym skinku do kałaszka. On jest naprawdę piękny. To jest chyba jedyny skin, no może poza wulkanem, który mi się nie znudzi. Nigdy mi się nie znudzi. Jest naprawdę prześliczny, przecudowny. Wszyscy moi znajomi go mają, ale poza tym nawet Polacy zapomnieli. Nikt go nie ma, tylko te kolorowe czary mają. Nie powinieneś nazywać się Polakiem, jeżeli nie miałeś tego skina choćby przez chwilę w ekwipunku. Ty miałeś? Miałeś, tak? Miałeś? Posiadałeś? Ja zaraz sprawdzę. <clears throat> Ej, ty. Tak, do ciebie mówię. Chcesz być lepszy w CS-a i jeszcze nie zostawiłeś suba? Napraw to. Za czasów, gdy ja zaczynałem grać w CS-a, jeżeli nie chciałeś mieć do AWP skina siatka safari bądź też skóra węża, kupowałeś właśnie to. Robaczy Bóg. Paskudny jak wysypka. Okropny po prostu, tak mi się nie podoba. A miałem go w wersji StatTrak, to był mój pierwszy skin do AWP, jaki miałem. Nawet nigdy nie miałem siatki safari, skóry węża, miałem tego skina. Wspominam bardzo dobrze te czasy. Nabiłem 1000 fragów na StatTraku, to był mój pierwszy 1000 na jakiejkolwiek broni. Żadne naklejki do niego nie pasowały. No był taki szpetny, zresztą nadal jest. Ale wszyscy go mieli, dlatego że nikt nie chciał grać siatką safari, nikt nie chciał grać skórą węża ani defaultowym skinem, wszyscy brali tego. A ty, drogi widzu, pamiętałeś o istnieniu takiego skina? Widziałeś go na serwerze? A może nawet nim grałeś? W moim serduszku robaczy Bóg ma miejsce na zawsze. Kolejny zapomniany skin, piękny jak to kombo noża z rękawiczkami. Małpi Biznes. 5-7 Małpi Biznes. Słuchajcie, ten skin był takim szałem, gdy wyszedł. Tak często go widywałem. Nawet częściej niż miejskie ryzyko, które ja sam posiadałem. Wszyscy grali małpim biznesem. Naprawdę. Bardzo prosty patent na skina, nie? Po prostu dajesz banana. Ale kurde, jakie on robił wrażenie. Teraz wszyscy grają tymi kolorowymi gównami. Wiem, że powtarzam to z 30 raz w tym odcinku.
Ale taka prawda, nikt nie docenia prostoty w skinach. A ten jest naprawdę prosty i w ten sposób prześliczny. Przed nami teraz trzy skiny do Galila. Pierwszy to rakietowe boom, drugi to Galil Kami i trzeci burza piaskowa. Wszystkie te trzy skiny umieszczam w jednym miejscu, dlatego że wszystkie trzy widywałem tak samo często, ponieważ wszystkie trzy były mniej więcej tyle samo warte. Czasem można było zauważyć kogoś posiadającego skina Smoking, bądź zimny jak łaz, ale to nie było to. Słuchajcie, mam taki sentyment do tych skinów, rotowałem tymi trzema przez naprawdę wiele lat, odkąd tylko zacząłem grać. Są piękne. Przypominają mi o czasach, gdy dopiero uczyłem się tej gry. Kiedyś każdy nimi grał, a teraz nie wiem, czy przez to, że są tak tanie, ludzie się wstydzą grać takimi skinami, czy o co tu chodzi. Posiadanie któregoś z tych trzech skinów wiele lat temu było bardziej pewne niż podatki. Teraz nikt ich nie używa, nie widuje się ich na serwerze. Jestem pewien, że ty, drogi widzu, też go nie widziałeś od dawna, tego ani dwóch pozostałych. Gdzie się podziały piękne OG, tanie skiny? Posłuchaj, drogi widzu, jeżeli pamiętasz takiego CS-a, w którym musiałeś zdecydować się na jedną M-kę, nie mogłeś mieć obu i wybrałeś M4A4, to na pewno grałeś zły Daimu. Skin ten był najtańszym z pięknych skinów do M4A4. Naprawdę, ja go miałem, moi znajomi go mieli, wszyscy go wtedy używali. Teraz oczywiście powtórzę się, każdy gra jakimś kolorowym gównem. Nikt już nie pamięta o starym dobrym Dejmu, a naprawdę pięknym skinem jest. Powiedziałem to jak Yoda trochę, nie? Jeżeli i ty, drogi widzu, grałeś tym skinem, napisz komentarz o treści Dejmu. Jeżeli i ty, drogi widzu, byłeś młodym, perspektywicznym snajperem, to na pewno miałeś w swoich rękach tego oto skina SSG Otchłań. 10 lat temu ten skin kosztował z 10 centów, a był tak śliczny. Paterny, jakie się losowały ze skrzynek, były przeróżne, jaśniejszy, ciemniejszy. No spójrzcie tylko, jak on wygląda. Dostępny również w wersji StatTrak, o ile się nie mylę. Szczególnie fajnie może fitować z jakimiś niebieskimi naklejeczkami. Jeżeli i ty grasz scoutem tak często jak ja, to przemyśl zakup tego skina, ponieważ jest naprawdę cudowny, a możesz dorwać z naprawdę fajnym i jasnym patternem, który tylko dodaje mu uroku. Teraz w większości meczy, przynajmniej moich, albo nikt nie ma skina do scouta, a jak mają, to tradycyjnie kolorowe gówna. Naprawdę, ludzie spędzający pół dnia na TikToku lubią takie kolorowe skiny. Ale prawdziwi OG gracze docenią takie arcydzieło. Następny skin pojawia się w tym filmiku już drugi raz, ale tym razem na innej broni. Jest to Krwawy Tygrys, tym razem na M4A1S. Kiedyś każdy marzył, żeby wystarczyło na stop atomowy albo Cyrexa, ale było jak było i kończyliśmy z Krwawym Tygrysem. Wiadomo, do najpiękniejszych nie należy, zwłaszcza teraz.
Ale warto zwrócić na niego uwagę i jeżeli ktoś chce za naprawdę niewielkie pieniądze kupić jakiegoś skina do emeczki, to naprawdę polecam zainteresować się tym oto produktem. Kolejny skinek, FAMAS Ocalały Z. Moim zdaniem paskudny jak cholera, ale każdy go kiedyś miał. Tani, powiedziałbym, że ładny, no ale niezbyt, ale ciekawy, powiedzmy, że ciekawy, przy tym zostańmy. Tani, ciekawy wybór do FAMASa. Jeżeli komuś zależało, żeby mieć skina do tej broni, zazwyczaj decydował się właśnie na tego. Da się coś z niego wyciągnąć, gdy doda się jakiś fajny craft naklejkowy, ale poza tym raczej bym się na niego nie decydował. Teraz już się go nie widuję, dlatego że mało kto gra skinami do Famasa, a jak już, to wybiera jakieś inne. Jednak trzeba pamiętać, że za czasów CSGO to właśnie ten skinek był w ekwipunku każdego. Drodzy widzowie, ja jestem w szoku. Jestem w szoku, jak bardzo zmieniła się cena tego skina. P90 martwy punkt. Wiadomo, teraz mało kto gra P90, dlatego że stery przejęła, MP9 jest pierwszym wyborem, jeśli chodzi o PM-y. Ale za czasów, gdy grało się w CSGO, miało się golda, może jakiegoś kałacha, latało się z P90, to ten skin był w ekwipunku. Naprawdę co drugi Rusek go miał, Polacy go mieli, wszyscy go mieli, dlatego że był tani, a ładny. Jak ktoś był bogaty, miał Asimowa, ale że prawie nikt nie był i mieliśmy po 15 lat, to grało się tym, a teraz nikt nie gra P90. A jak już gra, to innym skinem. Jakim? Kolorowym. Ten jest kolorowy i jakoś kurwa nie wystarcza, jakoś nikt go nie wybiera. Następny skin, o którym będziemy mówić, jest tak dawno niewidziany na serwerze, tak rzadki, tak stary, że nawet na Mirażu trzeba go, kurde, gdzieś tu go... O! Mamy go. M4A1S stop atomowy. Kiedyś miałeś albo to, albo Krwawy Tygrys. Żaden inny skin do emeczki nie miał miejsca. To albo Krwawy Tygrys. Szczególnie popularny stał się w 2014 roku, gdy Olofmeister broił pakę w Mołotowie na overpassie. Bardzo znana akcja, doczekała się swojego graffiti. Trzymał właśnie tę broń. Naprawdę ładny skinek. OG playerzy doskonale go pamiętają. Ale teraz wszyscy biegają z tymi kolorowymi gównami. Nikt nie ma tego skina, nie widziałem go od kilku lat na serwerze. Naprawdę, naprawdę nikt. No i w ten sposób dobrnęliśmy do samego końca, a ostatnim skinem, który na pewno wielu z was zaskoczy, jest MP7 Miejskie Ryzyko. Słuchajcie, to był chyba jeden z pierwszych skinów, jakie kiedykolwiek kupiłem. Jest naprawdę piękny, dalej mało które MP7 jest ładniejsze od niego, przynajmniej moim zdaniem. Wiadomo, że teraz MP7 się już praktycznie nie gra, każdy gra MP9, ale ten skin naprawdę ma w sobie coś takiego, że jest piękny. To camo połączone z pomarańczowym kolorem tworzą takie zjawisko.
że po prostu w głowie się nie mieści. Jestem tak podekscytowany tym skinem. Nie widziałem go od paru lat, dlatego że mało kto gra MP7, tak jak już wspomniałem, a jak już, to jakimiś innymi skinami. Żałuję, że meta CS-a dobrnęła do takiego momentu, gdzie nie opłaca się grać MP7, ponieważ chciałbym tego skina znów oglądać na serwerach. Jeszcze w StatTraku w ogóle piękny, jakieś pomarańczowe naklejeczki do tego dorzucasz. Cudowne. Naprawdę cudowne połączenie. A jeżeli chcesz być w CSK jeszcze lepszy, to po prawej stronie ekranu czeka na Ciebie gotowa playlista ze wszystkimi moimi poradnikami.